Hejo, tu Dominika. Ten film jest przeznaczony przede wszystkim dla osób, które chciałyby wrócić do czytania na przykład po jakiejś przerwie, albo dla tych, które czytają dość mało lub wcale, ale zależy im, żeby robić to częściej, bo lubią czytać. Będą tutaj wskazówki m.in. dotyczące tego, jakie książki wybierać albo jak znajdować czas wolny właśnie na czytanie książek. Gdy chcemy wrócić do czytania na przykład po jakiejś dłuższej przerwie, to bardzo istotne może być to, jaką książkę wybierzemy, od jakiej książki zaczniemy nasz powrót. Bo bardzo często od tego zależy, czy rzeczywiście wciągniemy się z powrotem w czytanie. Zastanów się, czy wśród Twoich najbliższych jest jakaś osoba, która dużo czyta. Być może ta osoba może polecić Ci jakąś książkę, a następnie, jak już ją przeczytasz, będziecie mogli o niej podyskutować. I myślę, że świetnym sposobem na powrót do czytania są również wszelkie kluby książki, kluby czytelnicze. Co prawda podejrzewam, że bardzo różnie one działają, ale na przykład ten, do którego ja należę, który założyłam na początku zeszłego roku, klub książkowo-filmowy, polega na tym, że jedną książkę omawiamy raz na około 3 miesiące, także w zasadzie od ogłoszenia tytułu książki, którą będziemy omawiali, mamy około 2 miesięcy na przeczytanie jej. Zatem oczywiście jest to miejsce dla moli książkowych, które dosłownie pożerają książki jedna za drugą, ale jest to także miejsce, jest to klub dla osób, które czytają trochę wolniej, trochę mniej, ale lubią to robić i lubią rozmawiać z ludźmi o tych książkach. Tak naprawdę ja założyłam klub właśnie z taką intencją, żeby więcej czytać. No bo ja w zasadzie od dziecka lubiłam czytać, zawsze coś tam sobie czytałam. Podczas studiów troszeczkę mi się to poluzowało. To znaczy jeszcze na początku studiów pamiętam, że czytałam jakieś książki fabularne, zawsze miałam książkę przy sobie, na przykład w tramwaju czy w metrze. No i najwięcej czytałam w wakacje. Ale po drugim roku bodajże, przez całe wakacje, przez całe 3 miesiące, nawet ponad, nie przeczytałam ani jednej książki. Mam wrażenie, że ja po prostu wtedy byłam jakoś zrażona do czytania ogólnie, bo zakończyłam wtedy naprawdę długi proces nauki na jeden przedmiot i szczerze miałam dość wszelkich tekstów. <laughs> Ale niestety to był taki przełom bardzo negatywny, po którym ciężko było mi wrócić. I później, no, to moje czytelnictwo nie było tak ciągłe, tak regularne. Dopiero w tym roku się trochę otrząsnęłam i czytam tyle, ile chcę czytać. Może dobrym sposobem na powrót do przygody z czytaniem będzie wybór takiego gatunku, autora albo nawet konkretnie książki, które wiesz, że naprawdę lubisz. To nie jest tak, że zawsze musimy sięgać po nowe książki, takie, których w ogóle nie znamy. Nawet jeśli od kilku lat nie przeczytałeś żadnej książki, to spokojnie możesz wziąć się za taką, którą już kiedyś tam przeczytałeś, bo być może właśnie ona przypomni Ci, jaką przyjemność potrafisz czerpać z czytania i wtedy też myślę, że może być ułatwiony wybór kolejnych pozycji do czytania.
właśnie poprzez tego samego autora czy ten sam gatunek. A jeśli właśnie masz w głowie jakąś ulubioną książkę czy ulubioną serię, niech to będzie na przykład Harry Potter, warto jest poszukać w internecie czy popytać znajomych, jakie książki są podobne do tej twojej ulubionej, bo naprawdę w internecie zdecydowanie można znaleźć takie informacje i faktycznie czasami może to być strzał w dziesiątkę. Nie zaczynaj z grubej rury. Zdecydowanie lepiej jest na początek wziąć książkę dość krótką i o łatwej tematyce niż jakieś wielkie tomiszcza, które traktują o naprawdę poważnych sprawach. Nie chodzi mi o to, że musisz wybrać komedię zamiast dramatu czy komedię zamiast kryminału, bo może faktycznie sama tematyka nie jest tak istotna jak sposób pisania tej książki. Także tutaj kolejna porada. Jeśli w trakcie czytania książka wyraźnie Ci nie odpowiada, jest na przykład dla Ciebie w jakiś sposób za trudna albo wyraźnie Cię męczy, to nie bój się ją odłożyć i sięgnąć po jakąś kolejną. Nie myśl o tym, jakie książki chcesz lub jakie czujesz, że powinieneś przeczytać, bo to może Cię przytłoczyć. Bardzo wielu z nas ma w swojej głowie czy gdzieś spisane listy książek, które chcieliby kiedyś przeczytać. Ale myślę, że jeśli masz problem z sięgnięciem po chociażby jedną książkę na jakiś czas, to nie ma sensu patrzeć na takie listy, nie ma sensu o nich myśleć. Ja mam tak na przykład z odpowiadaniem na wiadomości. Jeśli widzę jedną wiadomość, nie mam problemu z odpisaniem na nią, ale jeśli widzę tych wiadomości 10, to po prostu już nie wchodzę w aplikację, to mnie przerasta. Wybierz sobie konkretną porę czytania. Ja na przykład bardzo lubię wybierać godzinę 21, bo jeszcze nie jestem wtedy tak śpiąca, a z kolei wiem, że już nie chcę o tej porze pracować, dobrze byłoby odpocząć od komputera czy telefonu, więc jest to dla mnie taka idealna pora na czytanie. Ale broń Boże, nie traktuj tego jako jakiś przymus czy obowiązek, bo jeśli na przykład danego dnia nie masz za bardzo ochoty czytać, albo jesteś zmęczony, masz zmęczone oczy, to odpuść i zabierz się za to dnia następnego. Wiem też, że dużo osób wybiera czytanie tuż przed snem w łóżku i trzyma sobie na przykład zawsze przy łóżku książkę. Prawdę mówiąc, nie polecam tego, bo wiem, że wiele osób w ten sposób po prostu zasypia nad książką, a już w szczególności jeśli słuchają na noc audiobooków, no to jest to tym bardziej możliwe. No i wiecie, wtedy jesteśmy najbardziej zmęczeni i też ta treść może do nas tak łatwo nie dotrzeć jak w ciągu dnia, więc mam taką poradę, że jeśli tylko macie możliwość, to starajcie się czytać trochę wcześniej niż tuż, tuż przed snem i tym bardziej w łóżku. Jeśli w ogóle nie potrafisz wygospodarować czasu na czytanie w ciągu dnia, to przemyśl sobie, co robisz w ciągu dnia, w wolnym czasie.
Być może jest jakaś czynność. Tutaj podam przykład, na przykład spędzanie czasu przed komputerem czy z telefonem na mediach społecznościowych, na YouTubie. Być może jesteś w stanie zrezygnować z pewnego czasu robienia tych czynności na rzecz czytania. Myślę, że bardzo często będzie to zdecydowanie zdrowsze rozwiązanie, produktywniejsze i być może naprawdę da Ci spore korzyści. Także zastanów się nad tym, jak zagospodarować swój wolny czas. Też mogę Wam tutaj polecić mojego vloga, którego ostatnio nagrywałam, w którym zamieniłam czas spędzony na telefonie na czytanie książek. Także po kliknięciu tutaj możecie odtworzyć ten film. Na dzisiaj to już wszystkie porady, ale jeśli tylko macie takie życzenie, to mogę pomyśleć o kolejnych punktach i nagrać drugą część do tego filmiku. Jeśli macie taką chęć, to napiszcie o tym w komentarzach poniżej. Być może macie swoje własne sposoby, którymi chcielibyście się podzielić z innymi, o tym również napiszcie w komentarzach. Myślę, że jakoś pod koniec stycznia mniej więcej opublikuję film, w którym powiem Wam o książkach, które mogą Wam właśnie pomóc wrócić do czytania. Będą to dość krótkie, łatwe i przyjemne lektury, które mam nadzieję, że zainteresują niejednego z Was. Serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Koniecznie dawajcie znać, jakie filmy książkowe powinnam nagrać w przyszłości i nie tylko książkowe, może macie pomysły na jakieś inne filmy, na przykład z poradami. Bardzo dziękuję również osobom wspierającym ten kanał finansowo i nie tylko. Teraz na ekranie pojawi się lista tych osób. Jeśli ktoś z Was, kto nie jest wspierającym, chciałby dołączyć do tego grona, to koniecznie kliknijcie w linki w opisie tego filmu, a tam znajdziecie wszystkie potrzebne informacje. No dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już bardzo niedługo.